Wysokość takiego graniastosłupa jest równa szesnaście. Ok, zapiszę sobie wysokość szesnaście. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy pod kątem, którego kosinus jest równy trzy piąte. Dobra, czyli kosinus jest równy trzy piąte jakiego kąta? Kąta nachylenia przekątnej, czyli tej przekątnej do płaszczyzny podstawy. Czyli to będzie kąt między D a E, to będzie kąt alfa. Ok? I wiemy, że kosinus tego kąta alfa jest równy trzy piąte. Dobra. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Szukane jest pole całkowite graniastosłupa. Mamy tutaj pewien przekrój z kątem alfa. A G C to jest na pewno trójkąt. Co powiem o tym trójkącie? Ten trójkąt jest prostokątny, w nim jest dany kąt alfa. Może coś bym z tego trójkąta wyliczył. No wiem, że mam kosinus podany, ok, to ułożę sobie funkcję kosinus. Kosinus alfa, kosinus kąta alfa to będzie co? Stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie do przeciwprostokątnej. To niewiele tutaj wyliczę, bo nie mam właściwie nic oprócz tego kosinusa. Gdybym dał tą wysokość h, to mógłbym coś wyliczyć, bo miałbym jakąś daną. Kosinus niewiele by mi dał, ale sinus by mi dał, bo to byłoby to do tego. Ok, sinus byłby lepszy. Czy mając kosinus mogę wyliczyć sinus? Pewnie, że mogę. Wystarczy, że zastosuję co? Jedynkę trygonometryczną. Sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa jest równe jeden. Za kosinus damy sobie trzy piąte do kwadratu. Zatem sinus kwadrat alfa to jest jeden odjąć dziewięć dwudziestych piątych. Sinus kwadrat alfa to będzie szesnaście dwudziestych piątych. Spierwiastkujmy. Kąt alfa jest kątem ostrym, zatem sinus będzie dodatni. To jest cztery piąte. Ok, mam sinus tego kąta i teraz skorzystam z sinusa kąta. Sinus alfa to jest h do przekątnej d, bo to jest nasza przekątna d, a to jest nasze e, przekątna podstawy, czyli h do d. Sinus to jest, wyliczyliśmy cztery piąte, h jest szesnaście, przekątną d mogę wyliczyć. Idziemy z proporcji na krzyż, cztery d to jest osiemdziesiąt. Obie strony dzielę przez cztery, d będzie równe oczywiście dwadzieścia. No tak naprawdę mógłbym postarać się wyliczyć jeszcze przekątną podstawy, czyli moje e. Cosinus alfa to jest E do D. Cosinus alfa to trzy piąte. Nasze E jest szukane, D jest równe dwadzieścia. Z proporcji na krzyż pięć E to będzie sześćdziesiąt. Obie strony dzielę przez pięć. E jest równe dwanaście. Dane są już wszystkie boki tego trójkąta. E jest równe dwanaście. Zapiszmy sobie dwanaście. To jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. Jeśli to jest graniastosłup prawidłowy czworokątny, to wiemy, że w podstawie jest kwadrat. Ok, kwadrat, przekątna, więc znamy wzór na przekątną kwadratu. Przekątna kwadratu to jest a pierwiastków z dwóch. Nasza przekątna to jest e. Ile wynosi e? dwanaście. Musi być równe a pierwiastków z dwóch. Obie strony dzielę przez pierwiastek z dwóch. A to jest dwanaście przez pierwiastek z dwa. Uniewymiernimy sobie. dwanaście pierwiastków z dwa nad dwa. Dwójkę z dwunastką skrócimy. To jest sześć pierwiastków z dwa. Tyle wynosi nasza krawędź A. sześć pierwiastków z dwa. Spróbujmy wyznaczyć pole całkowite. Pole całkowite to dwa razy pole podstawy dodać pole boczne. Pole podstawy to a kwadrat. Pole boczne to cztery przystające prostokąty a razy h.
dwa. Za a dajemy sześć pierwiastków z dwa do kwadratu, dodać cztery razy a to sześć pierwiastków z dwa razy wysokość szesnaście. sześć razy sześć trzydzieści sześć, pierwiastek z dwa do kwadratu to dwa. Dodać cztery razy sześć to dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery mnożymy przez szesnaście. trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwa. Teraz pozostało nam wymnożyć. dwa razy dwa to cztery razy trzydzieści sześć, sto czterdzieści cztery. Dodać trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwa. To jest pole całkowite w jednostkach kwadratowych, zatem udzielamy odpowiedź do naszego zadania. Pole powierzchni całkowitej graniastosłupa wynosi sto czterdzieści cztery dodać trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwa jednostki kwadratowe. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.